Cześć, to znowu Gimper.
Siemanko. Nie, to Gimpera nie ma. E, aha, trzeba zacząć grę. E, gramy Arama, dlatego zaczynam w takim, na takim ekranie, bo wiadomo, Aram, te sprawy random.
Wiadomo.
No, ja jestem GreenGrove, jakbyście nie wiedzieli, a to jest... E, mogę po, po imieniu mówić, czy się wstydzisz tego?
Yy, to zależy.
No i tak będę na, na nagraniu mówił Paweł. Boże święty.
<laughs>
Dobra, no to już wiecie, to jest Paweł.
Dobra, niech zostanie.
Kumpel ze szkoły. Nie, pfy, tylko no. Teraz chipsy, cola, gra... O, o, ci, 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 ci. Proszę, coś u rozgarniętego.
Soraka.
Soraka, Soraka. Kasadin!
Może karma.
<laughs>
Dobra, nie, może być, jest okej.
Może być, dobra, ja przede wszystkim... Dobra, ja sobie zostawię heala i barierę.
Czekaj, zaraz coś ten wyślę.
<laughs> Gdzie mi wyślesz?
Bo nie wiem, czy na T, na T S-ie.
A po co? <laughs> Ale ja nie mogę teraz tego zobaczyć, bo wiesz, meczek.
E, to bieda.
A co to jest?
Nie chcesz wiedzieć.
Magda Gessler?
<laughs> Nie. No to się później najwyżej ciebie zapytam. Będę się powstrzymywał.
<laughs> Twoja...
<laughs> Nie.
Nie?
Moja stara też nie.
Mój stary?
Nie.
Magda... Nie, nie.
Kesslerowanie.
Tusk?
Ja po prostu to szczęście.
Dobra, słuchajcie. Jak tu mówi Gimper, wszyscy wybrani, zatem przechodzimy do gry.
Dam.
Dobra, jesteśmy! Patrzcie, mamy trzy skórałki, wygraliśmy to. A, i gwoli, gwoli wyjaśnienia, Paweł jest biedny i tą skórkę dostał za darmo, a ja moją skórkę do Kassadina kupiłem, jak jeszcze była ta droga, za, za dziewięćset ileś.
Professional karma. Dokładnie. Myślałem, że ci ten knur kupił.
Nie, Knur ma brzydką. Knur ma Harbinger czy coś takiego. Ale jak patrzę na ich team, to mi się niedobrze robi. Alistar, Vladimir.
No, Lister bez skórki, czyli...
No pff, ciota.
<laughs> No proszę cię.
Bitch, please.
Free skórka i on jeszcze jej nie ma, nie?
A Tristana to też... Ej, ty nie masz skórki do Tristany.
No nie.
Czemu nie masz skórki do Tristany?
Dlatego <laughs> mówię, żebyś mi wysłał w prezencie.
Ale dlaczego ty nie masz tej darmowej skórki do Tristany?
No bo nie mam.
Szal. Szal unsub.
No teraz jeszcze zbanują mnie za prawo autorskie, jakieś bity tu zapodaję.
Dokładnie, ja cię o to pozwę.
Ja się boję, że tu Danielek nagle wparuje albo któryś z tych. Ej!
Co ty, Daniel jest w szkole? Nie, oni chyba mieli jakoś niedawno zakończyli się.
Nie, oni mieli ten, zwiedza z Gdańsk, z tego co słyszałem.
A, faktycznie.
Danielek mówił. Ej, teraz będzie takie głupie pytanie.
Zwiedza swoje rodzinne miasto.
Jeśli to, jeśli to obejrzy ten Sebastian i Mateusz to leży, oni są bliźniakami?
Tak.
Nie leży. Ale naprawdę ich nie mogę rozróżnić, stary.
No proszę cię.
A kiedy do nich jedziemy?
Nie wiem.
Jutro.
Nie, jutro nie, jutro mam ten. Coś ważnego do zrobienia.
Jutro... A ja jutro jadę do chirurga.
O Boż.
O Boże.
Znowu ci mózg będą operować, czy co?
Nie, nie, tym razem serce... Nie, dobra, to było głupie.
<laughs>
Tak, tak, mózg.
Zostańmy przy mózgu może.
Nie, no chciałem powiedzieć coś głupiego, ale tak sobie myślę, to tylko, jeśli chodzi o coś głupiego, to tylko z mózgiem, nie? Ale... Prewojt Kasatin! Ale masz po turecku, tak?
Nie, gram po ten, po polsku, po angielsku, kurde.
Wydało się, ciota.
Następny, na, po angielsku mam.
Ja, ja. To jak jest napisany ten numer?
Następny. Demon Blade Tryndamere.
E, a karma?
Traditional Karma.
A Private... Boże. A Kassadin?
<laughs> Na pewno nie Free Void Kassadin.
A co masz napisane pod tymi spelami?
Summoning.
Hmm, żal. A...
Draven.
Skąd wiedziałeś, że chciałem Drinę powiedzieć? A teraz zgadniesz? O, to późno.
Soraka.
Twoja Soraka. Dobra.
Idę mordować śmiecie jedne.
Pie, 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 pie. Justice will be served.
Ale będę im napierdalał teraz. Zesrają się dosłownie.
E, on może tak z Aatroxem tańczyć.
No i jeszcze do tego czołgat machający sobie.
Jebło. Paweł, zepsułeś.
Pff, bitch please.
A ten pogo... Poro, nie pogo, poro, on kiedyś spada, nie? Report my P C. Okej. A trzeba być grzecznie napisać good luck i have fun.
Patrz, nie ma ich, nie ma ich. O Jezu, Urgot.
A! Urw... Ci on ma życie?
Karma, bijacz.
Roger.
Cik, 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 cik.
Czki, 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 cza, czu, puszcz. A, snajper. Yeah, uuu.
Śmieciu.
A i ludzie, nie gram na spellcastach, bo jak grałem, to lamiłem. Znaczy i tak lamię, ale...
A to nic nowego.
Ej, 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 ej.
Zabiję miniona, <laughs> haha, zawsze warto.
Mały, mały Kennen rzuca shurikenem. Poczekaj, już ulti wbije, stary. <laughs> O, Draven! Zżygałem się na niego. On prawie umarł. No, wydało się, biedak. Ej, co chwilę mi się tutaj żygi stakują, nie?
No się dziwisz?
No, wlazło kombo, nie?
Bitch, please.
Ej, pokazuje mi, że mam... Aha, dobra, nieważne, nieważne.
Złapałem. Mamo, ja się boję tu być.
Jak on mnie tu widzi, kurwa, wardy mają. A, tu nie ma wardów, dobra. <laughs> Dobra, nieważne. Bie, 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 bie. Justice will be served.
Bad damage.
Jebnij mu, kurwa, jebnij mu. A Boże, ja żyję! Dzięki! A, dobra.
Możesz powiedzieć, dałbym ci tarczę.
Tarcza.
Nie mam.
As you wish, my master. Tufu, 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 tufu. A ja zajeżdżam do tej szkoły, mokre spodnie, bo tym motorem w tym deszczu, to wiadomo. Tak patrzę, tylko Dudzia siedzi, tak okej. Będzie ciekawie, ale doszło dwóch. I żuber był, bo na bramce grali, wiesz?
Nie trafiłem.
Na bramce grali, Boże.
No.
Grali w nogę i na bramce stał.
Już nie mają co naprawdę co tam robić, że w nogę grają.
W deszczu.
Chyba nasz Tryndamere sobie... A nie, dobra, żyje.
Ale ładna skórka, nie?
No mam ją.
Tak?
Na becie, ale mam.
E, no ale masz.
Ale mam, to się liczy.
Ale tak. A wiesz, co się liczy?
Magda Gessler.
Szacunek ludzi ulic... Znaczy Magda... Dzięki! Paweł, chyba padasz jak taka szmata.
No bo jakbyście się wbili za mną. Gdzie tu jest?
Tak, nie ma tak walnąć mu, gdy ma tarczę odpaloną, nie?
A Boże.
A. Ksfarm, ksfarm.
Tyle golda, jestem taki bogaty. No i nie będę miał żadnej asysty, nie?
I on...
No kuźwa. Ten Tryndamere.
Uciekłby, to po chuj się cofnął, żeby mi skryć Kennen. No. Pa, kwas się z niego wylał. Tufu, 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 tufu.
Boku leśny ty.
Uuu, snajpa! Snajpa! What the fuck?
Aha, niekończące się dostawy złota.
Opowieść. A co ty masz, że ci się złot... Aha. A to się teraz nadal stakuje? Nie stakuje się.
No, no przecież to są inne nazwy.
Widzę, to się nie stakuje. Jo.
Stakuje się!
Znaczy się stakuje, no tak, sorry.
Z tego masz jed... z tego masz osobno golda i z tego osobno.
Wiem, wiem, widzę, widzę, widzę właśnie. A...
Tak samo jak się kiedyś kupywało jeszcze żółwia.
A żółwia jeszcze już nie ma?
Nie ma już. No usuwali skorupę ze złota, nie?
E... Szkoda. Ale jeszcze jest to, na krytyki to do Tryndamera. Znaczy ogólnie na krytyki, nie? Kennen tu robi z jesieni dupy średniowiecza, widzę. An ally, ally has been slain. Serio? You have, you have, you have slain an enemy.
Boże święty! Nie trafiłem!
Karma. Karma?
Tak. No co ty chcesz, ja Alistar wybija do mnie, nie? Z powrotem, no to hello.
Silence! Ale to Kassadin mówi, nie? Kiedyś próbowałem uciszyć moją matkę.
No. To był błąd.
To był błąd. Kennen, pierdziel się. Tylko wiesz, Paweł, nie, mo nie możemy aż...
Na pewno O, dobre ulti!
Nie możemy tyle przeklinać aż, no bo wiadomo, to oglądają dzieci w przedziale od dwudziestu do trzydziestu lat.
No tak, jeden, trzeba się odzyskać.
Kurczę, nie sksułem.
Matko z córką.
Wiesz co, dźwięki mi się bagują, bo słyszę podwójnie wszystko.
To może przeze mnie, bo mam włączone bez ten.
Nie, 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 to u mnie w grze. Powtarza się, wiesz?
Peace!
Kurwa, D. Teraz mam ich na tego, na ulta, Q i W. E, Q i E, sorry. Karma, szaleniec.
Śmieć.
Tak, tak, Albercik, stój w tym wie... <laughs> LOL, trafił mnie!
Haha!
Paweł, uspokój się.
Je. Dobra.
Ej, skąd mam cztery cooldown reduction? Y, Okej.
Masterki.
Mm, możliwe. O Jezu, snajpa. Widać, kto ma najlepsze staty, nie? trzy jeden, wiadomo.
jeden jeden trzy.
<laughs> Paweł, to ty masz moje staty, tylko że...
Z złych okoliczności.
Ty masz moje staty tylko, że od końca. O, ale ty, damage za pięćset miliardów.
Śmieciu. No karma, nie, no w końcu.
No, ty zobacz jaki ludzker, nie? Nie zasłonią go, bo po co? <laughs> Kolejny lakier, nie?
O, popatrz ulti.
<gasps> Paweł tarcza!
Dałem!
Nieprawda.
Nie kłam, to patrz w żywe oczy.
Paweł. <laughs> Nie kłam w żywe uszy. Boże. Debil.
To za śmieć tego Alistara, no.
Tryndamere, ty zginiesz, idioto. Ginie. Gi... Nieważne. Jeszcze zginie. Killing spree, pre. Shutdown.
Boże święty Kennenem!
<gasps> Silence Summonery! Wow! Jedno Q. No umrzyj, kurde. No nie wierzę, nie dostał, nie?
A ten slay. O Boże święty, naprawdę umarłeś?
Paweł. No.
Kasadinem, którym wychodzisz ze wszystkiego.
Nie, bo ja użyłem ulta, żeby stąd wpaść tutaj i walnąć Q w tego lakiera, o właśnie tego. I zgadnij, co się stało.
Umarłeś?
Skąd wiedziałeś?
Kurde, zgadywałem, wiesz.
Kasa. Bo. Ale wiesz co, zdaje mi się, że na farcie.
Boże święty Wladimir!
Na farcie zasłonił, nie? Ogólnie.
Teraz to moi, patrz jak mi zaraz pizdę tego.
No dalej, używajcie speli przy mnie. Dobra, nastakowane. Pist, pist, pist i nie zabiłeś.
No bo nie użyłem ulta jeszcze.
Kennen? Kennen? Paweł, K- double K S?
Bitch, please.
<laughs>
Śmieciu!
Cholera. Draven? On chyba awczy. <laughs> On awczy!
Zrzucili się na niego.
To będzie chyba szybka rozgrywka. Która jest minuta?
Idę ich trzymać na spawnie. O, dobra, tak.
Która jest minuta? Paweł, bo ja nie widzę.
Dziesiąta.
Bo mi zasłania... Dziesiąta, lol. Bo mi zasłania ten, ten tutaj.
Boże święty, on mnie bije.
Uciekamy! Spierdalamy! Nie ma Paweł.
A jeszcze jedną wezmę, bo mnie stać.
No kurde, chciałem użyć potów na, man- na H P.
A masz poty? Nie ma.
Y, nie.
Karma to murzyn tej.
No, szybki jesteś.
Pasuje im robienia z kombu. Alistar, dobranoc. Tak, tak, się uspokój, Kennen. No K S! No nie wierzę, nawet sksuć nie umiem. No nie wierzę!
Boże, miniony!
A wiesz, że heala miałem?
Gardzę twoim healem.
Paweł?
Słucham cię.
No właśnie, użyłem heala. <laughs> No, może by to bili, co?
E, po co? Bicie inhibitora jest za słabe.
O, o.
Datul.
Kto ulta? Aha, mój, dobra, nieważne.
Patrz, idę i teraz tam robię, yy, nic nie robię.
<laughs> Wlazł to. Jezusie Chrystusie, Boże jedyny.
Patrz na tego Kennena.
No nie wierzę, nie? Kennen, o Boże święty Jezusie Chryst... O Boże, żyję. O Boże Jezu, no. Ulti, ulti, jeb! Dobre.
Matko z córką, gdzie ja tam się rzucam?
Chrystusie jedyny. A, uniknąłem. A, dzięki!
Boże, nie miałem kóła, ja stoję, chcę to rzucić.
Kassadin naprawdę jest mocny, no kurczę, się nie dziwię, że go banują ciągle.
No, Kassadin, no to jest
<laughs> Ale przyznam szczerze, nie trzeba umieć grać, nie? Kassadinem, żeby koksić. Wystarczy combo dobrze walnąć i wiesz. Double kill.
słaby. Boże święty Kennenen!
Your team has destroyed the turret.
Ten inhibitor.
Ej, inhibitor, sorry. Ja żyję, żyję. Aha, to nie mnie agruje, dobra.
Kassadin. No w ogóle ktoś używa W na Kassadinie? Może czasy.
Mm, ja tylko do stakowania tego, tego, wiesz.
Wiem, Żygów. To jest debil totalny, nie? O Boże, wla... Nie wlazłem w to!
Matko boska. Quadra kill?
<laughs> Będzie kwadra.
My quadra kill.
Dajcie pęt!
Ale łasy na pętę.
O. Szal.
I tam jest mój double kill, nie? Teraz.
Nie, mój.
Twojej...
Ma, ma, um.
<laughs> Boże święty.
No nie! Herbatę piłem.
Boże, stanąłem w miejscu. Chodźcie, skampimy na nich tutaj i przyjdą, dostaną wszystko na klapę i...
Dobra. <laughs> Gdzie ma życie?
Peace. Zonie użył. Boże, jaka nędza.
Tak, tak, Kennen, się z O A.
Boże święty!
No, szmata. Tryndamere!
Pyk. Co, co, y, bijemy Dravena?
Nie, no bite wieżę najpierw.
Nie, ja wolę Dravena. O Boże święty!
Ta, a może wolisz umrzeć? Gdzie on ma życie? Tyle z ulta zadać, nie? Mm.
Trzeba tyle trafić. Dzięki komu? Dzięki komu?
Dzięki moim skillom.
Matko święta, Kennen mnie goni, on zaulcił.
Nie wiem czemu, ale zawsze Kennen mi się z kobietą kojarzy, nie? Tak.
Z kobietą czy z kuwetą, bo nie zrozumiałem.
Kuwetą. <laughs> Nie no, z kobietą.
A.
Sorry, kapliczki ci nie pozbierałeś. <laughs> Wow, Jezu.
Leto Jezu!
Pa, snajper, snajper, snajper i pa, jebnie!
Tyle zadać. E, no bo ona jest A D, no to co ja się dziwię.
Kasadin!
Twoja stara.
Twoja stara! Tak, tak, się tam uspokój. O cholera, gdzie jest moje życie?
Matko święta.
Chrystusie Jezusie. Chcę umrzeć, chcę umrzeć, chcę umrzeć. Albo nie.
Ty, to weź ich wymień ultem i dojdź na spawę.
<laughs>
Problem?
Zbagawał się. Respawning, respawning soon. O Boże, Chrystusie Nazareński.
Rabadon.
Patrz, Caitlyn co robi. Trzeba jej pomóc chyba, co?
Sorry, Pekę, no. Pekę, dosłownie pekę. A, już nie będzie egzekucji.
La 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 la. O Jezusie Chrystusie. Dzięki, Paweł.
Śmieciu!
<laughs> Jaki rage. Jaki rage. Woo!
O Boże święty, on tu jest.
W ogóle zauważyłem, że muzyka jest trochę za głośno.
Co ci masz problem?
Wyciszyłem.
Masz same problemy.
Twoja ma problemy.
No co za śmieć.
No t...
Boże święty Kennen!
Kennen Zonia. Paweł, żal. Snajpa. A, dobre.
I go Urgot zasłonił.
<laughs> O tym samym pomyślałem, wiesz?
O, Kassadin zero pomocy.
dziewięć cztery, tak? Najlepszy gracz tutaj. Plamka, nie wiem.
Może dwadzieścia jeden.
<laughs> dwadzieścia jeden asyst.
siedem fragów, no to to o czym świadczy.
A. Jestem tu.
To...
Wiedziałem. No trzy kunie wlazło.
Dobre!
Szal. Szal unsub.
Idę zabić Kennena. A dobra, nie, idę zabić Kennena.
Już nie idziesz.
Co za śmieć! O!
Ale tam zapijają.
Unstoppable.
Ile masz A P? E, takie tam czterysta czterdzieści jeden. Ach.
Chciałbyś śmieć. Ten Kennen!
No, no, ja chcę tam być przy tym.
X P K! Na pięćdziesiąt golda do Nexusa. O Boże, S M S.
O, dobra, to by było na tyle. Dziękujemy za grę. Nie?
Victory!
A, się przyciągnąłem. Wygraliśmy, wiadomo, prosy zawsze wygrywają.
Ba.
No ba!
Wiadomo dlaczego wygrał.
Także komentujcie, subskrybujcie, jeśli chcecie więcej filmików z Lola, z Pawłem i z naszą ekipą, to łapki w górę, a jeśli nie chcecie, to wypierdalać.
Wiadomo, kto grał. A jak nie chcę, to co wtedy?
The Howling Abyss, a
Ej, no właśnie, jesteś niemiły.
Ej!
bottomless crevasse surrounded by an ancient fortress carved into
Nie wcisnąłem continue, jakiś filmik mi się odpalił.
No one remembers who built this place.
Coś się nagrywa. Chyba Lisandra coś gada.
No one knows its purpose.
Aha, no tak, tak jest.
No one but me.
Ono tam coś mówi, że...
Long before
I kamera się przesuwa na naszego
No.
architecture before magic the peak, before the
spawna. To jestem ja, ja tu stoję! A, zobaczcie, to jestem ja.
Jesteś sławny, Boże.
desert swallowed was the time of the Fortress.
A. Dobra, to trzymajcie się, cześć.